Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii SPORTZOO Ekstraklasa dwa tysiące dwadzieścia cztery na dwadzieścia pięć. Dzisiaj otworzymy sobie dwa exclusive shotboxy. Tylko jeszcze przypomnę, co jest w środku. Zawiera jedną kartę Unique Mark i na stronie pięćdziesiąt mamy listę, e, tych kart Unique Mark. Tak to wygląda. Czyli, że co, że z każdego klubu są prawdopodobnie po dwie do trafienia. I w pierwszym jest z Pogoni Szczecin Koutris, karta Letter. I co jest w opisie? Otrzymałeś specjalną kartę z unikalnym fragmentem koszulki zawodnika, w której grał w meczu ligowym w P K O Bank Polski Ekstraklasie w sezonie dwa tysiące dwadzieścia cztery na dwadzieścia pięć. I to jest numer pięć na osiem. Nie wiem, skąd oni wzięli literę A, jak to jest Koutris. Chyba że ma na koszulce imię. A w drugim może w końcu Widzew jakiś. Albo Puszcza Niepołomice czy coś. No nie, Lech Poznań. O, i to jest bardzo fajna karta. dwa na dwa. Bartosz Mrozek z Lecha Poznań. Tutaj otrzymałem specjalną kartę z unikalnym fragmentem koszulki, w której grał w meczu ligowym. A tu jeszcze jest coś napisane? Da się to wyjąć, czy nie? Dobra, nie ma po co. E, czy wiesz, że pierwsze sportowe karty kolekcjonerskie były dystrybuowane w paczkach z tytoniem? Co?
To jest to samo? Pierwsze sportowe karty kolekcjonerskie były dystrybuowane w paczkach z tytoniem pod koniec dziewiętnastego wieku. Dobra, czyli ogólnie takie dwie karty. Więc traf wydaje mi się, że całkiem niezły. Dobra, jutro będzie e, Retail Box albo Blaster Box, jeszcze nie wiem. No więc jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć!